No cześć, ja jestem Inareq, a dzisiaj, słuchajcie, pokażę wam kilka buildhacków w Minecrafcie jeden czternaście i idziemy do odcinka od razu. No i na samym początku mamy całkiem fajne, fajnie wyglądającą półeczkę zrobioną z trapdoorów, które są ze sprusowego drewna, czyli ze świerkowego. Tutaj mamy oczywiście doniczkę również ze, z małym świerkiem, tak to można chyba nazwać. I słuchajcie, używając e, beczek, to się chyba beczki nazywa, możemy stworzyć sobie całkiem fajnie wyglądające, tak jakby, no właśnie, beczki e, stojące na półce. I tutaj mamy jeszcze jedno wykorzystanie beczki, które jest tak jakby fundamentem naszej ściany. I całkiem ciekawie taka ściana wygląda moim zdaniem. I lecąc dalej mamy, słuchajcie, stół kartograficzny, który jest jednym z najlepszych stołów kartograficznych, jakie kiedykolwiek chyba widziałem, tak mi się wydaje, ponieważ mamy tutaj wykorzystanie właśnie tych stołów naszych. Mm, to są dark oakwoodowe, czyli ciemność, ciemnodębowe deski, o, tak to się nazywa, ciemnodębowe deski. Mm, cały stół jest stworzony właśnie z beczek, które są tak jakby, nie wiem, nogami naszego stołu oraz z, ze sprusowych trapdorów, które są bokami. I tutaj mamy, słuchajcie, zrobioną mapę naszego świata. My jesteśmy tutaj, yy, czyli gdzieś pomiędzy niczego. Tutaj mamy, słuchajcie, wioskę, która jest tam. I taka mapa całkiem ciekawie wygląda. Gdyby to nie był świat super płaski, to wyglądałoby to pewnie jeszcze o wiele bardziej, nie wiem, wiarygodnie, lepiej po prostu. I lecimy sobie dalej. Mamy, słuchajcie, komin. I mamy tutaj takie zwykłe komin, na przykład taki, który no nie ma ani dymu, ani w ogóle jakoś taki szczególny nie jest. Tutaj mamy już, słuchajcie, wykorzystanie w kominie e, ogniska. Słuchajcie, tutaj mamy campfire, czyli ognisko, które wypuszcza nam dym. W wersji jeden czternaście zostało dodane. No i dzięki temu możemy sobie zrobić całkiem ciekawie wyglądający komin, z którego, z którego leci tak naprawdę dym. I tutaj mamy właśnie wykorzystanie tak jakby już na ścianie, wbudowany komin w ścianę. No oczywiście to jest prowizorka dość bardzo, ale mniej więcej w taki sposób by to wyglądało i całkiem ciekawie to wygląda. I lecimy sobie dalej, słuchajcie, mamy dwa, dwa całkiem ciekawe krzesła. Tutaj mamy na początek zwykłe krzesło stworzone z dwóch trapdorów, jednego z coughing foldu, czyli z rusztowania oraz z płytki naciskowej, która jest tak jakby, nie wiem, może, możemy to nazwać poduszką, tylko że jak na nią wejdziemy, to właśnie nam się krzesło łamie. I tutaj mamy dokładnie to samo, tylko tutaj nie ma mm, z tyłu trapdoru i po bokach mamy jeszcze takie jakby, no nie wiem jak to nazwać, podłokietniki, o, dobrze, to się podłokietniki nazywa chyba. No i dalej mamy, słuchajcie, rzeczkę. Rzeczkę, przez którą musimy się jakoś przeprawić, dlatego mamy zrobiony, słuchajcie, most z użyciem zgaszonych e, ognisk. I jak takie zgaszone ognisko zrobić? Słuchajcie, potrzebujemy e, potki z wodą rzucanej albo wiaderka. Oczywiście z potką jest mniej zachodu, bo jeżeli tutaj sobie postawimy coś takiego, to jeżeli wylejemy wodę, no to ta woda nam się rozleje i później musimy sobie brać na przykład e, gąbkę Cyk. I to jest po prostu bardzo dużo. No i jeszcze nie wziąłem. Cyk. Z tym jest po prostu bardzo dużo zachodu. Cyk. No i jeszcze mi z rzeki zabrało wodę. A jak mamy taką potkę z wodą, to po prostu sobie rzucamy i gasi nam ognisko bez rozlewania żadnej wody. A taki mostek naprawdę całkiem ciekawie wygląda. To jest jeden z najbardziej, jeden z najmniejszych, a jednocześnie najbardziej wydetalowanych mostów w Minecrafcie, jaki kiedykolwiek widziałem. Tak mi się przynajmniej wydaje, ponieważ zobaczcie, tutaj mamy tak jakby połączone ze sobą bale drewna, takie małe i całkiem ciekawie to wygląda. I lecąc dalej mamy, słuchajcie, tak jakby, nie wiem, mm, oświetlenie, również z użyciem ognisk. Mamy tutaj mm, takie, wiecie, jak na przykład są w salach tronowych takie płonące, nie wiem, misy, które mają oświetlać nam i przy okazji ocieplać. Nie mam pojęcia, jak to nazwać tak naprawdę. Powiedzmy, że są to po prostu latarnie, tylko że z ognisk, no nie? Tutaj mamy użyte e, pulpity, które są po prostu postawione w taki sposób i na górze mamy ognisko. A tutaj mamy po prostu półpłytki, zwykła deska, na to scaffold i na scaffold dopiero e, nasze ognisko. I tutaj mamy kolejną rzecz, słuchajcie, zrobioną z pulpitów, a mianowicie taką jakby, nie wiem, podnoszącą się bramę, coś w tym stylu, całkiem ciekawie to wygląda. Mm, ale nad tym się nie będę rozwodzić, bo tutaj z drugiej strony, no niestety jest to no już niefajne. <laughs> I dalej mamy, słuchajcie, niesamowicie wyglądający stół tak naprawdę. Mamy stół zrobiony z trapdorów, z pulpitu, w którym jest książka, słuchajcie. I taką książkę możemy sobie otworzyć. Mm. I cyk. I rozwaliłem. I po prostu, żeby zrobić sobie coś takiego, musimy postawić pulpit, a na pulpit musimy postawić coś takiego jak book and quill, czyli to jest chyba książka i pióra, pióro. I po prostu klikamy prawym przyciskiem myszy i całkiem ciekawie to wygląda. Jeszcze oczywiście możemy sobie mm, dodać jakiś obrazek, jakąś, nie wiem, mm, doniczkę z kwiatuszkiem, żeby to po prostu lepiej wyglądało. I wygląda to moim zdaniem naprawdę niesamowicie. Cześć, kurczak. Hm. Czy tylko mi one wyglądają na kaczki? Słuchajcie, jeżeli ktoś ogląda do tego momentu, niech napisze kurczak to kaczka. Albo niech napisze wierczy, wierszyk, że kurczak jest kaczką, albo kaczka kurczakiem. Mniejsza, nie chuj za mną. Tutaj mamy, słuchajcie, mm, takie jakby gablotki z cennymi rzeczami, zrobione z, yy, z beczek, ze scaffoldów oraz z trapdorów, no i oczywiście item frame'y i jakieś nasze cenne rzeczy poustawiane. Oczywiście fajnie by było, gdyby tutaj jeszcze można było na przykład, nie wiem, szkło dodać, tylko że to chyba nie jest wykonalne, tak mi się wydaje, ale możemy to sprawdzić. Czyli bierzemy sobie szkło, bierzemy sobie na przykład to i oczywiście to <laughs> i robimy sobie coś takiego. Cyk. I teraz ciekawe. Nie, dobra, rozwala nam się. Niestety nam się rozwala. A jakbyśmy spróbowali sobie zrobić...
Czekajcie, bo, bo gdyby, gdyby się dało, to całkiem ciekawie by to wyglądało moim zdaniem. Ale się nie da. Nie da się. A jeżeli się da, to po prostu dajcie mi o tym znać w komentarzach. Ja sobie chętnie zobaczę, yy, czy, czy się da, czy nie. Cyk. I złote jabłko. Dobra. Mm, no ale chyba się nie da po prostu tam postawić szkła, tak mi się wydaje. I lecąc dalej mamy, słuchajcie, beczki, w których mamy jedzenie tak jakby, czyli po prostu są to otwarte beczki. To nie możemy ich zamknąć. Tutaj mamy na przykład taką zamkniętą, ale w środku nic nie ma, czyli musimy ją zamknąć. A jeżeli mamy otwartą beczkę, to, mo-, to możemy po prostu zobaczyć, czy w niej są na przykład, e, wodorosty. Jeżeli sobie taką beczkę otworzymy, to na przykład mamy tam same wodorosty. To by było całkiem spoko. Cyk, ja sobie wezmę w taki sposób i zobaczcie. Cyk, mamy beczkę. Cyk. Mm. Dobra, dobra, to nam wystarczy. I mamy na przykład beczkę oznaczoną, że tu są wodorosty i tutaj mamy, że są oznaczone jagody, o ile to są jagody w ogóle. Mm, I gdy otwieramy taką beczkę, to po prostu mamy tutaj wodorosty, a tutaj jagody, a tutaj, a tutaj byłyby ryby. Cyk, o. I to naprawdę ciekawie wygląda moim zdaniem. I dalej, słuchajcie, mamy piece, grille, rożna, <laughs> coś takiego, jeżeli tak to w ogóle można nazwać w Minecrafcie. I tutaj mamy, słuchajcie, tak jakby mm, grill, taki mały grill, który pod spodem ma palenisko, a tutaj właśnie pieczką nam się e, jedzonka. <laughs> Czekajcie, ja chcę jeszcze zobaczyć, bo czy można takie ognisko podpalić. Ej, można. A, okej, dobra, można podpalać ogniska. I je, zobaczcie, jeżeli nie zgasimy takiego ogniska, to za chwilę zobaczycie, że to jedzenie nam wyskoczy. No i tak naprawdę taka dekoracja za bardzo nam nie będzie potrzebna. Mm, I żeby właśnie nam nie wyskoczyło takie jedzenie, no nie wiem, czy chce mi się czekać, nie chce mi się. To musimy to ognisko sobie spalić, a dym będzie nam i tak leciał z góry, bo pod spodem mamy właśnie zapalone ognisko. Mm, tutaj mamy grill, troszeczkę większy, ponieważ ten jest taki dość malutki, prosty, a ten mamy już duży, możemy sobie postawić na przykład gdzieś w ogródku, zaprosić gości, postawić krzesełka i całkiem ciekawie by to wyglądało. Tutaj mamy oczywiście piekące się jedzenie, chociaż to właściwie mogło, można by nazwać wędzarnią, bo tu tyle dymu się zbiera mm, przez ten klocek, że to jest masakra, naprawdę. I dalej mamy, słuchajcie, kolejną już dużą, duży rożen, który możemy postawić sobie w kuchni, jeżeli oczywiście mamy aż tyle miejsca. No i jest to zrobione w taki sam sposób jak te poprzednie dwa, czyli po prostu tutaj mamy zgaszone ogniska, a tutaj pod spodem mamy Cyk. Ogniska zwykłe tutaj są. Tutaj nic nie mamy i mamy tutaj pyk. Po prostu jakieś zabudowanie. I całkiem ciekawie to wygląda. Możemy sobie właśnie udekorować jeszcze e, taką przestrzeń, kładąc tutaj na przykład piecyki. W tych piecykach oczywiście możemy sobie jeszcze przepalać coś. To jest tylko i wyłącznie kwestia dekoracyjna, no bo tak jak mówiłem, jeżeli sobie podpalimy takie ognisko, to to jedzenie w, po jakimś czasie nam się po prostu ugotuje i wyskoczy, no nie? A tego nie chcemy, jeżeli to ma być dekoracja. I słuchajcie, ostatnią bardzo małą dekoracją, ale niesamowitą, naprawdę to jest niesamowita dekoracja, bo fajnie wygląda. Jest beczka, która jest tak jakby, nie wiem, stolikiem, a na stoliku jest po prostu yy, doniczka z konwalią. To się chyba konwalia nazywa. A nawet jeżeli nie, to tak wygląda. Mm, no i tak. No i słuchajcie, to by było na tyle, także ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, to standardowo zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jesteście nowi, to subskrypcja na tym kanale, żeby nie przegapić takich odcinków jak ten. No i cóż, no co ja mogę więcej powiedzieć? Do następnego! Cześć!